Wyobraź sobie plac budowy, na którym zamiast tygodni stresu panuje rytm dobrze zgranego zespołu. Dziś zabiorę Cię za kulisy powstania naszej hal modułowej, żeby pokazać, jak nowoczesne technologie potrafią skrócić czas realizacji i wyeliminować pomyłki jeszcze zanim pojawią się na horyzoncie. Na początku krótkie wyjaśnienie. Hala modułowa to konstrukcja stalowa, której elementy powstają w fabryce, a na placu budowy łączą się jak klocki. Sekret tkwi w metodzie tnij, tłocz, gnij. Każdy profil przechodzi przez prasę C N C, która w jednym przebiegu wykrwała otwory montażowe z dokładnością do dziesiątki części milimetrów, a następnie giętarki formują go w finalny kształt. Dzięki perforacjom i kontrolowanym zgięciom uzyskujemy pewne przekroje, powtarzalne otwory i pozycje śrub. To dlatego podczas montażu nie trzeba nic dopiłowywać ani giąć. Elementy po prostu do siebie pasują. Precyzja pozwoliła nam pójść krok dalej. Odchudziliśmy całą konstrukcję. To nie znaczy, że to jest mniej bezpieczne dla Ciebie. Lżejsze profile to mniej stali, niższe koszty transportu i łatwiejsza logistyka na terenie inwestycji. Żeby nie stracić wytrzymałości, zastąpiliśmy tradycyjne spawane ściągi wysoko wytrzymałymi linami stalowymi. Lina pracuje osiowo, przenosi większe siły rozciągające i co ważne, montuje się je szybciej niż pręty wzmacniane przypadkowymi spoinami. Całość możemy poza standardowym ocynkiem dostarczyć w powłoce magnesowej, o czym mówimy w tym odcinku. To stop cynku, aluminium i magnesu, który zapewnia trzykrotnie lepszą odporność na korozję niż klasyczna blacha ocynkowana oraz samoczynnie uszczelnia krawędzie cięcia i perforację. Dzięki temu cienka warstwa wystarczy, by chronić konstrukcję nawet w środowisku C pięć, a my eliminujemy koszt późniejszego malowania. Co ważne, dostęp do magnesu wciąż jest ograniczony. Konkurencja zazwyczaj oferuje tylko straszne, ciężkie i mniej trwałe ocynkowanie lub co gorsza malowanie czarnej stali. Nie jest to złe rozwiązanie, ale wymaga bardzo dużej dokładności i dbałości, żeby powłoka wytrzymała latami. A diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach. Najsłabszym punktem jest doczyszczanie konstrukcji. Tylko firmy, które stosują metody piaskowania u siebie w zakładzie, mogą zagwarantować dobrą jakość powłoki malarskiej. Przejdźmy teraz w teren. Pierwszy krok do wytyczenia hali na gotowej płycie fundamentowej. Laser ustawiamy w narożniku, kilkoma kliknięciami potwierdzamy zgodność z projektem. Drobne odchyłki wymiarowe płyty nie mają znaczenia. Konstrukcję kotwimy chemicznie, wiercimy otwory, wypełniamy je żywicą i wklejamy szpilki dokładnie tam, gdzie trzeba. W efekcie montaż przebiega płynnie, bez spawania w terenie, bez szlifowania, bez kurzu i iskier. Cały proces od dostawy elementów na plac przez postawienie ram po zamknięcie dachu mieści się często w kilku dniach. Montaż hali modułowej z konstrukcji zimnogiętej przypomina klientom klocki Lego. Klient zyskuje szybszy rozruch biznesu, a my pewność, że każdy milimetr konstrukcji pracuje dokładnie tak, jak przewidzieliśmy w obliczeniach. Inżynier produkcji kontroluje geometrię profili jeszcze w hali fabrycznej, a zespół montażowy odbiera gotowe zestawy opisane trwałymi kodami. Każdy moduł trafia na swoje miejsce bez szukania jakichś elementów. Logistyka jest tak samo precyzyjna jak nasza technologia. Tnij, tłocz, gnij.
Zanim skończymy, przestrzegę Cię przed dwoma błędami. Po pierwsze, nie ufaj fundamentowi na oko. Po jego wykonaniu poproś geodetę o pomiar. Jemu zajmie to parę minut, a firma montująca konstrukcję oszczędzi wiele godzin i prób dopasowania ram. Czasami po przyjeździe okazuje się, że w ogóle nie jest możliwy montaż lub trzeba przerabiać konstrukcję na miejscu. Po drugie, nie oszczędzaj na powłoce ochronnej. Różnica cenowa między zwykłym ocynkiem a magnelisem zwraca się szybciej niż myślisz, bo eliminuje koszty serwisu i przedłuża żywotność obiektu. Podsumowując, precyzyjne tłoczenie, gięcie i lżejsze profile, lina zamiast pręta, chemiczne kotwy i powłoka magnelis. Pięć elementów, które sprawiają, że budowa hali modułowej staje się sprawnym projektem, a nie placem niekończących się poprawek. Jeśli chcesz zobaczyć, jak ta technologia może przyspieszyć Twoją inwestycję, zostaw komentarz lub skontaktuj się z nami. A my zaprojektujemy Twoją halę, która zacznie pracować na siebie szybciej niż wbijesz pierwszego gwoździa.